Warmińsko-Mazurski Związek Sportu Szkolnego zdecydował, że wielkie sportowe święto, czyli pierwsze indywidualne Mistrzostwa Województwa Warmińsko-Mazurskiego w lekkoatletyce powinny się odbywać na najpiękniej w regionie położonym obiekcie sportowym, czyli na lidzbarskim stadionie.
Emocje, które będą lekkoatleci dzisiaj nam dostarczać, to podejrzewam, że chociaż mimo końcówki sezonu lekkoatletycznego, to jednak rekordy życiowe w biegach, skokach i rzutach myślę, że młodzież będzie biła. Mimo tego, że mieliśmy pandemię, mieliśmy taką długą przerwę w zawodach, to jednak młodzież jest spragniona startów. Dowodem tego niech będą biegi grunwaldzkie, które żeśmy zorganizowali niedawno na polach Grunwaldu. Ponad 1000 dzieciaków startowało i dzisiaj mimo połowy października 250 osób startujących w zawodach. Jest to naprawdę rekordowa ilość.
Dzisiaj odbywają się tegoroczne Mistrzostwa Województwa Warmińsko-Mazurskiego w dyscyplinach lekkoatletycznych. Mamy wielką przyjemność, aby gościć właśnie na obiekcie lidzbarskim, na naszym nowym, nowoczesnym stadionie młodzież z całego województwa. Ponad 250 startujących w wielu dyscyplinach, zarówno tych biegowych, jak i w różnego rodzaju skokach, także i rzutach. Dzisiaj popularyzuje sport. Celem tego dzisiejszego spotkania, celem dzisiejszych zawodów przede wszystkim jest popularyzowanie sportu, jest pokazanie młodzieży, że ten czas spędzony przed komputerem czy przed telewizorem nie jest na tyle wartościowy jak czas spędzony na świeżym powietrzu, czas, którym poświęcamy się, aby doskonalić swoje umiejętności, aby walczyć tak naprawdę z samym sobą, bić swoje rekordy. I właśnie tutaj dziś najlepsi z najlepszych, najlepsza młodzież, najlepsi sportowcy będą walczyli w mistrzostwach indywidualnych, czyli praktycznie każdy sam ze sobą, ze swoimi rekordami będzie dzisiaj stawał w szranki i mam nadzieję także te rekordy poprawią.
Stadion bardzo ładny, zmodernizowany. Sam biegłem na 100 metrów i bieg mogłoby być lepiej, ale jakoś poszło. Będę jeszcze niedługo skakał w dal. Mam nadzieję, że też ustanę na podium. A co do obiektu, bardzo ładny, fajna atmosfera na zawodach. Na pewno chętnie bym przyjechał tu jeszcze raz. No i myślę, że jakby był tu jakiś obóz, to na pewno bym był zainteresowany.
Lidzbarski stadion, nowoczesny stadion certyfikowany przez Polski Związek Lekkoatletyczny licencją w 5B.
Napawa nas dumą, że w tak niedużej miejscowości jak Lidzbark mamy taką perełkę.
Obiekt, na którym się znajdujemy, ten stadion znakomicie wpisuje się w taki charakter typowo rekreacyjny naszego miasta. Co powiedziało dzisiaj wielu sportowców i trenerów, jest to znakomita baza do różnego rodzaju szkoleń i zgrupowań. Po pierwsze, nowoczesny obiekt lekkoatletyczny, w pełni wyposażony z obiektem rozgrzewkowym, ale co szczególnie istotne, to bliskość bazy wypoczynkowej. Jezioro, 4000 miejsc noclegowych w ośrodkach zlokalizowanych zarówno w mieście, jak i w naszym regionie, sprzyjają ku temu, aby tutaj właśnie spędzać czas, szczególnie w miesiącach letnich, aby trenować, doskonalić swoje umiejętności, a przez to także dbać o swoje zdrowie.
Sceneria, położenie tego stadionu to jest rewelacja. To jest rewelacja, wspaniale w lesie. Proszę Państwa, jestem trenerem lekkiej atletyki od 45 lat i naprawdę jedyny stadion, którego jeszcze takiej podobnej, to jest SKLA Sopot w Sopocie, piękny stadion lekkoatletyczny w lesie położony, bo stadiony na otwartej przestrzeni, szczególnie lekkoatletyka uprawiana jest latem, kiedy jest bardzo ciepło, a jak tutaj jest trochę cienia, jest troszeczkę spokoju, nie ma tego wiatru, jest zabezpieczenie, więc to jest najpiękniejsze dla lekkiej atletyki i położenie tego stadionu jest przepiękne.
Emocje dopiero się zaczynają, jesteśmy przed pierwszymi startami. Cieszymy się, że nasza lidzbarska młodzież też wystartuje w dzisiejszych zawodach. Mamy gości z całego województwa, jest kilka powiatów, między innymi Giżycki, Olsztyński, Działdowski, Piski widziałem, także czekamy na te emocje, które za chwilę się zaczną.
Dla mnie ważne jest to, jak dzieci startują, jak się dzieci cieszą, jak dzieci osiągają wyniki. To jest najważniejsze w tym wszystkim dla Szkolnego Związku Sportowego, dla naszej organizacji, żeby młodzież się cieszyła, żeby młodzież rywalizowała i żeby młodzież osiągała jak najlepsze wyniki i jak najwięcej młodzieży trenowało, rozwijało się, bo Szkolny Związek to jest taki przedsionek sportu wyczynowego, dlatego też robimy jak najwięcej zawodów, jak najwięcej spotkań, nie tylko lekkoatletycznych, ale i gier zespołowych, sportów zimowych, aby młodzież mogła się rozwijać w każdej dyscyplinie.
Zawody lekkoatletyczne o randze wojewódzkiej odbyły się w Lidzbarku po raz pierwszy, ale trwają rozmowy, aby lidzbarski certyfikowany przez Polski Związek Lekkiej Atletyki obiekt został wpisany na stałe do kalendarza imprez. Mistrzostwa swoim patronatem objęło Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu.